Hejka kochani, witam Was w Simsach. Nie no, żartuję. Ale zawsze jak tutaj Wam nagrywam na tym naszym y, osiedlu, to zawsze mówicie, Jezu, jak w Simsach. E, a jak jadę na przykład do Miami czy gdzieś, to się śmiejecie, że rany jak w G T A <laughs> w tej grze. E, ale tak, rzeczywiście nawet dzisiaj widziałam e, chłopaka, który, e, Polaka, który nagrywa na YouTubie. Tylko nie pamiętam, kurczę, Radek jakiś. E, I on, słuchajcie, nagrał właśnie takiego vloga, przyleciał tutaj do Miami, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście w realnym życiu tak samo to wygląda jak w grze G T A. I powiem Wam, że tak to wygląda. On nawet nagrał, słuchajcie, sceny jeden do jednego, jak to wygląda, więc e, musicie to sprawdzić. On chyba na taki tytuł ma właśnie vloga, więc pewnie szybko to znajdziecie. Dajcie znać, czy to widzieliście. E, ale tak, no rzeczywiście bardzo podobne. No wiecie, inspirują się, nie? E, w grach. Nic nowego nie wymyślają, <laughs> tylko właśnie czerpią stąd, e, stąd inspirację. No nic, e, moi drodzy, e, jest dzisiaj tak deszczowo, szaro, buro i ponuro, e, ale jest w miarę ciepło. Ponoć tam, gdzie my jedziemy, e, ma być chłodniej, bo tylko piętnaście stopni, więc wiecie, jak na Florydę to jednak e, chłodnawo. E, I jedziemy dzisiaj do Mount Dora. Byliście tam już z nami kiedyś, e, na wielki targ staroci. E, lubimy tam jeździć, e, nasze dzieciaki też lubią tam jeździć. Nawet niekoniecznie, żeby coś, wiecie, kupić, e, ale żeby po prostu spędzić sobie tam czas. Tam jest naprawdę tak fajnie, klimatycznie. A może nam się coś uda. Ja poluję na jakąś lampę. E, dzieciaki też lubią, wiecie, mm, oglądać różne stare zabawki. Zobaczymy, zobaczymy co, co będzie. Zabieram Was z Wami. Wy lubicie z nami chodzić po takich starociach i zobaczycie, że tam jest od razu totalnie troszeczkę inny klimat niż tutaj w naszych okolicach. Marek, żeby nie zasnął, <laughs> stwierdziliśmy, że pogada troszeczkę, bo trochę musimy
No.
Jechać, ale to zaraz wam wszystko Marek powie dokładnie o tym miejscu, coś więcej, może jakieś ciekawostki. Więc e, Marku, dlaczego lubisz tam jeździć? I w ogóle gdzie jedziemy, w którą to jest stronę, ile czasu? Powiedz nam, opowiedz nam troszeczkę.
Yy, dlaczego lubię tam jeździć? Bo, a, w ogóle dokąd jedziemy? Jedziemy do... Zobacz, jaki fajny ten.
Samochód, no.
No. Yy, jedziemy do Mount Dora. To jest... Mount Dora jest generalnie zaraz niedaleko Orlando.
Mhm.
Yy, jakieś trzy godziny. Dwie godziny, no dwie godziny pięćdziesiąt minut jakoś.
Od nas?
No niecałe trzy godziny.
Mhm.
I to jest generalnie taki
Ojejku, jak rozjaśniło.
targ, targ staroci, ale, ale tam, tam wszystko jest.
Mhm.
Tam jest ryż, mydło, powidło, są stare rzeczy, są, są nowsze rzeczy, są... Ludzie wystawiają taka, taka giełda w Polsce. Niejako jak na giełdę tam przychodzili, tam koszalinianie będą wiedzieli, o co chodzi.
Tak, ale są, wiesz co, teraz widziałam dużo na Instagramie ludzi właśnie z Polski pokazuje te takie właśnie targi staroci.
No.
I co weekend jest na przykład w danym mieście taki właśnie, taki, taki właśnie, taki targ, taki, można tam,
To tam jest, to tam jest to, to się nazywa Antique Extravaganza. To jest ym, generalnie trzy razy do roku, coś takiego organizowane, właśnie w takiej, w tym zimowym okresie. Bo tego jest strasznie dużo, tam jest ileś dziesiąt hektarów w ogóle tego pola i tam ludzie się wystawiają. Mówię, no z różnymi rzeczami, z jakimiś tam właśnie starymi ar- architektu, architektonicznymi, yy, jakieś tam, no, no wszystko, wszystko można tam kupić. My tam parę rzeczy kupiliśmy yy, wcześniej z Anią i ten.
czy do domu w górach, czy też tutaj do tego starego domu na Florydzie.
Dokładnie. I, i my tam, ile my tam jeździmy już? No jeździmy trochę, z piętnaście lat.
No, jak Wikusia była taka malutka.
No.
A ty jeździłeś jeszcze wcześniej.
Ja jeszcze wcześniej jeździłem, no. Ja mówię, z piętnaście lat gdzieś tak jeżdżę tam, nie?
Marek kiedyś bardzo lubił antyki.
Tak, bo to kiedyś było, kurde, wiesz, to kiedyś było modne.
A odkąd jest ze mną, bardziej woli nowoczesność.
No.
<laughs>
Nie, to było kiedyś modne, ale widzisz, Ania,
Znaczy, teraz jest fajne na przykład, bo nam się też tak podoba, że lubimy jeszcze czasami dodawać nawet do tego naszego nowego domu. Będziemy mieć niektóre takie rzeczy, które właśnie one są stare, ale tak jakby łączenie mm, starego z nowym, ale no to wiecie, to trzeba też takie, takie wyczucie, że no nie wszystko pasuje do nowoczesnego domu, prawda?
jak ja na przykład. Starego z nowym.
Może bardziej takie jakieś art deco, nie?
Słuchaj, ja nawet ja nawet z moim ojcem rozmawiałem, nie? I on mówi, kurde, wiesz co, kiedyś mi się mówi, bardzo mi się podobały te stare rzeczy, stare meble jakieś takie, wiesz, to wszystko. Mówi, a teraz mówi, kurde, jakoś to nie wiem, jakoś w ogóle
Przestało mu się podobać. Mhm.
Przestało, no w, w ogóle nie, nie, nie ten, nie, nie ma czegoś takiego, że o wow, nie?
Mhm, mhm, mhm.
I tak samo y, kiedyś te meble bardzo w cenie były. To, to były, wiesz, to były wysokie, duże pieniądze się za to płaciło. A teraz mój ojciec, bo mój ojciec w ogóle zajmował się ym, renowacją takich starych rzeczy, starych y, właśnie mebli. I mówi, że teraz to, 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 to zapomnij, to kurde ludzie w ogóle nie, nie chcą, nie, nie kupują tego.
Nie chcą tego.
Bardzo ciężko jest to, bardzo ciężko jest to właśnie, bardzo ciężko jest to sprzedać, bo ludzie wolą i kupić, wolą, wolą iść i kupić jakieś tam nowe, właśnie nowoczesne, niż bawić się, wiesz, w jakieś tam antyki, które są, które naprawdę no, potrzebują miejsca, nie?
Turyści nam się kręcą. <laughs>
Tak naprawdę, żeby no
No tak, no musisz mieć spory dom, żeby, żeby to w ogóle y, móc gdzieś postawić, tak?
postawić, dokładnie. Dlatego ja mówię, no jedziemy tam, ja tam lubię jeździć, bo ja tam, ja się tam relaksuję. Nie myślę o pracy, nie myślę o tym, mimo to, że to jest tam dwie i pół godziny drogi stąd, to nie myślę o, o pracy, nie myślę o, o jakichś tam, tam rzeczach takich właśnie codziennych, tylko taki jest właśnie inny tam vibe tego wszystkiego, nie?
Tak. A poza tym też Wiktoria bardzo lubi jeździć z nami.
Nie, ale to my, my chyba wszyscy, wiesz, a nie tam lubimy.
Znaczy zobaczymy jeszcze jak Kasper, bo Kasper tylko raz był z nami na, na tych starociach.
Kacper Winaniu więcej.
No może, ale no dobra, tak raz, że pamięta mniej więcej, jak teraz zajedziemy, chociaż cały czas mu mówimy, gdzie jedziemy, to i tak nie kuma.
No.
<laughs> Nie do końca wie, o co chodzi, ale
Nie, Wikusia, Wikusia lubi, bo tam jest, ja mówię, tam jest inaczej, tam jest tak, kurczę, no jest chłodniej, dokładnie.
jest chłodniej tam niż u nas. Bo im wyżej jedziecie Florydy, tym jest chłodniej, tak? Im bliżej nas, tym jest cieplej.
No, jedziemy i tego, i, i właśnie to jest, y, tam jest taki, kurde, taka sielanka, nie?
<laughs>
Takie, kurde, tak, taka inna Floryda, nie?
No i też troszeczkę historii takiej można, Wiktoria też lubi historię, można poopowiadać im, co to jest na przykład dana rzecz, bo niektóre rzeczy już nie są w ogóle w obiegu, tak w życiu codziennym, a tam można takich dużo rzeczy właśnie pokazać dzieciakom.
No. Tak.
No nic, to zobaczymy, czy dzisiaj coś tam fajnego upolujemy.
Upolujemy.
Kochani, jesteśmy już na miejscu i tu są <laughs> takie piękne drzewa. Zaraz wam podejdę bliżej, żebyście mogli zobaczyć. Kiedyś wam mówiłam, o to jest chyba mech hiszpański? Nie wiem, możecie mnie poprawić, ale pamiętam, że kiedyś opowiadałam wam historię właśnie, dlaczego te drzewa tak wyglądają i w tych okolicach dalszych Florydy, czyli już bliżej góry, E, właśnie tak wyglądają drzewa. I też po drugiej stronie Florydy, czyli tam Sarasota, też te drzewa właśnie tak wyglądają. Trochę inaczej niż u nas. U nas jednak bardziej doczyszczają to wszystko. Jest bardzo przyjemna pogoda, jest tak właśnie słonecznie, ale leciutko słonecznie, że nie trzeba mieć przeciwsłonecznych okularów, że was tak, wiecie, nie razi to słońce. Jest też bardzo fajna temperatura, bo jest jednak chłodniej niż u nas, nie jest też tak parno, jest delikatny wiaterek, no jest po prostu idealnie właśnie na taką wyprawę po takim targu staroci. No będzie nam naprawdę idealnie. Tu jak widzicie, Kacperek robi sobie zdjęcia, zdjęcia <laughs> swoim te telefonem. No i zaraz idziemy w poszukiwaniu skarbów. Jak tam, Wiki?
Dobrze.
O, tutaj macie najlepszy widok, jak fajnie wyglądają te drzewa. Jak na filmach. Przepiękne jest to drzewo. Będziemy na pewno tutaj sobie robić jakieś pamiątkowe zdjęcie. Zobaczcie, w ogóle to jest cała alejka tych drzew. Tu macie Wikusie. Hejo, Wikuś! <laughs> Niesamowicie duże tutaj jest pole tego. Tada, moja stylóweczka na dzisiaj. Jak wam się podoba? A zaraz wam pokażę Marka. Marek to ma dopiero stylówę. Marek, pokaż się. Mój kowboju. Kurde, belek, fajnie. Kacper. Kacper, pokaż swoją fryzurę nową. Ale pokaż fryzurę, jaką masz. Haircut twój. Pokaż.
I said, down, down.
No. Idziemy, Wika, po bilety, co?
No.
No dobra, zaczynamy. Mamy tutaj pokrowce na broń. Takie stare, stare. Można też ubrania znaleźć. Nie tylko jakieś meble.
This is that gaudy type of necklace I was talking about.
Dużo fajnej takiej starej biżuterii.
Me too.
Też jakbyśmy coś fajnego znaleźli.
I don't love the chain, but we can get a different one.
Bo ja bardzo bym chciała.
Right.
Naprawdę coś ciekawego. Takie pierścienie fajne.
Oh, look, a little one.
Marek ma pierwsze znalezisko.
No.
Can I get the werewolf?
Do dekoracji w sumie bardziej.
Do dekora... Nie, synek, bo zobacz, to jest brudne, tu widzisz w środku.
Oprócz różnych y, takich gadżetów, wiecie, starych, starych, można też kupić od artystów na przykład jakieś rzeźby, jakieś właśnie y, drzwi stare, które my kiedyś chcieliśmy kupić, a później zmieniliśmy całkowicie <laughs> koncepcję naszego domu. Plakaty można kupić, płyty, gry nawet stare, nawet stare modele samochodów. Naprawdę fajne tutaj są rzeczy niektóre. O, na choinkę Batmana. O, Wikusia już znalazła książki.
I know these books right here.
Tutaj jakie są fajne stare zabawki. Tu w ogóle jaki ten... Kuchnia stara.
Oh man.
A tutaj cała taka kolejka stara. Wow, ale fajne. Wiktoria już znalazła y, trollsy i znalazła My Little Pony za moich czasów. Tak właśnie wyglądały. Fajne.
Fajne, dużo staroci, ale zobaczcie, jakie tam jest piękne krzesło, normalnie z lustrem. Dzieciaki dorwały miśki, a tu zobaczcie, jakie fajne ciuchy wiszą. Michael Kors stary, sukienka skórzana i takie małe futerko. Pani ma tutaj fajne rzeczy. Nie wiem, na ile to, czy to są prawdziwe, czy nie. Ale ma dość ciekawe. I też ma torebki i kufry różne. Zobaczcie, co ja przed chwilą znalazłam. Polska Krajowa, kasa pożyczkowa, tysiąc marek polskich. No nie wytrzymam. I tutaj też. Wow. Zobaczcie, jakie fajne stare bombki. I są nazwane, że to są właśnie y, ręcznie robione i zrobione w Europie, więc wcale bym się nie zdziwiła, jakbym jeszcze poczytała na tym pudełku, czy one przypadkiem nie są z Polski. Słuchajcie, zatrzymaliśmy się na jedzenie i trafiliśmy na niemiecką kuchnię. W ogóle mamy sałatkę z ziemniaków, jak widzicie, kapustę. To jest chyba kawałek sznycla, tak? Taki mniejszy i y, taką czerwoną kapustę. A dzieciaki z taką fajną kiełbasą mają hot dogi. Kasper już ma, jak widzicie, zabawkę. Jeszcze nam tu muzyczka przygrywa. Jest fajnie.
All bow.
<laughs> Jakbyśmy mieli inny styl domu, to bym chciała taką lampę. Naprawdę.
Mama, patrz, jaki aligator tam.
Już go nagrałam właśnie.
No toy.
Fajnie tutaj między tymi drzewami teraz w cieniu. Bo jednak jak słońce wyszło, się nam ociepliło troszeczkę. Słuchajcie, z McDonalda zabawki, nie? Ale takie stare wersje.
Patrz, jaki poster ma.
Tu jest Herkules.
Return of the Jedi.
Tu jest y, figurka McDonalda. Tu mamy Snow White. Zobaczcie, jaka fajna wersja kasety jeszcze. Hmm. Te krzesła są super, tylko by trzeba było je troszeczkę odnowić. I są naprawdę piękne. Ale się zrobiła pogoda, normalnie tak się <laughs> zrobiło ciepło. Ja już, jak widzicie, podwinęłam rękawy. Marek zostawia kapelusz, bierze okulary. Może mi też weź, bo tam, gdzie idziemy, to jest cały czas słońce. <clears throat> Więc chyba wezmę teraz przeciwsłoneczne. A tak było fajnie i przyjemnie, naprawdę. Jeszcze idziemy do jednej części i będziemy chyba jechać na Miacho.
Te?
Tak, te poproszę.
Jakie brudne one.
Brudne? No tylko z tej strony. <laughs>
Ale...
Czy ja coś przez nie widzę? Tak. Tak, Marku, widzę przez nie.
Nie brudne?
Nie, idziemy, są, są <laughs> bardzo dobre.
Ja pierdolę.
Nie, nie są brudne, słuchajcie. Mi bardzo przeszkadzają brudne okulary, więc Idziemy, ponagrywamy sobie jeszcze trochę dla Was fajnych rzeczy. Bo powiem Wam, że teraz żeśmy tak fajnie spędzali czas sobie ze sobą, taki spacer, dzieciaki trochę sobie, e, w sumie to Kacper nakupił sobie bardzo dużo zabawek. Wiktoria sobie kupiła nawet jedną książkę. E, ksią- <laughs> Tak, bardzo grubą.
Książkę telefoniczną.
Co my jeszcze żeśmy kupili? W sumie to już nic, nie?
No nie jest dla dzieciaków tam zabawki jakieś pierdóły.
I stwierdziliśmy z Markiem, chodź tu Mareczku, że nie było, prawda?
Aha.
Nic nie ma, nic takiego ciekawego nie ma.
Nie, nic ciekawego nie było.
Nie wiem.
Były dużo takich pierdół, bibelotów.
Takich, wiecie co, czasami to nawet i śmieci i ludzie sobie strasznie ceny tutaj sobie.
Dokładnie, ale wiecie co jest naj, naj... Tak, ludzie w ogóle na przykład jest fajna rzecz i ludzie tam chcą na przykład mało pieniędzy, nie?
Mhm.
A jest, znowu podejdziecie gdzie indziej, jakieś stare, za przeproszeniem G i chcą takie kurde pieniądze, że szok, nie?
Tak. Tak. Tak, tak, tak.
O wiesz, bo to jest rzadkie, bo to jest stare. No dobra, ale to jest dopierdzielone już tak, że to masakra, nie?
Tak, tak. A czasami naprawdę, słuchajcie, nic nie warte rzeczy sobie bardzo cenią.
No.
Gdzie w poprzednich latach, jak my byliśmy, to naprawdę było ten, było fajnie, nie?
No.
Było, było dużo ciekawych rzeczy. No nie, zobaczymy po tej stronie.
Wiesz, ja ci powiem, może, dla, może dlatego, że my zawsze jeździliśmy przed świętem Dziękczynienia.
Tak, i wtedy jest, słuchajcie, najlepiej. Jak macie ochotę tu przyjechać, to przed Świętem Dziękczynienia, czyli to jest pod koniec listopada.
Tak.
Najlepiej tu przyjeżdżać. No ale nic, nie tracimy nadziei, idziemy jeszcze. Ale za to sobie fajnie spędzamy czas, nie?
Dalej. Dokładnie. Ja tam mówię, ja lubię, bo się relaksuję.
Słuchajcie, fajna jest ta rzeźba. Całkiem, ale chciałam wam coś ponagrywać, ale mówimy z Markiem, że nic nie ma.
Nie, no nie ma sensu, to są same śmieci.
Same takie śmieci, naprawdę. Ja w lumpeksach znajduję super rzeczy. A tutaj jakoś tak w ogóle, po tej części to już w ogóle nic nie ma. Więc, hmm, no nic. Tutaj też zobaczcie, jakie są fajne, klimatyczne domy. Tutaj trochę architektura jest inna niż w naszej okolicy Florydy. To jest troszeczkę inaczej.
No tu jaki fajny ten, ładnie pomalowany dom, zobaczcie.
Jak Van Gogh.
Jak Van Gogh, no. Tu pewnie jakieś hotele są, bo tutaj mamy co?
Jezioro.
Jezioro po drugiej stronie.
Ale to takie jezioro...
A tu zobacz, jaki nowoczesny dom jest.
No. To takie jezioro, w którym się nie za bardzo można kąpać.
No nie, bo mogą być aligatorki.
<laughs> I dużo.
I to bardzo dużo.
No, ale tu jest o tyle właśnie ciekawie, że przy tych właśnie... Yy, na tym jeziorze normalnie samoloty, samoloty lądują.
O, jaki dom tu! Zobacz, jaki piękny.
No.
Tak, samoloty. Tutaj też, jak widzicie, kolej jeździ. Tutaj są tory. No nie, nie widzicie, tak średnio. I też można popłynąć łódką na tym jeziorze. My byliśmy kiedyś z Wikusią, nie? Jak była mała, no.
Parę razy, no.
Słuchajcie, idziemy sobie teraz do parku. Pojechaliśmy sobie do miasta. Miasto żeśmy przyjechali, można powiedzieć. No są tutaj. Idziemy sobie na razie taką kładeczką, później pójdziemy trochę. Dzieciaki sobie pobiegają w jakimś parku, bo tu jest dużo parków fajnych i placów zabaw. I będziemy szukać, szukać aligatorów, bo one tutaj zazwyczaj pływają w tych chaszczach.
Pięknie tu jest.
Ładnie, nie?
No.
No idziemy, idziemy. Czy ja już wam mówiłam, że kocham Florydę właśnie zimą? Zimą, jesienią i na wiosnę. Lato też jest do wytrzymania, ale wolę jechać do North Caroliny. No właśnie tak mi się wydawało, że jest, bo ludzie robią zdjęcia. Więc jest i aligator, znaleźliśmy jednego.
Through my phone.
Ale mały aligator fajny sobie siedzi.
Zobacz, chodź tutaj.
No wyrwało je pewnie huragan albo wiatr mocny. Zobaczcie, to to jest
Zobacz, jaki kurz. Patrz, jaki samolot tam taki podwójny.
prawdziwa Floryda. Przed chwilą właśnie żeśmy idzieli, słuchajcie, American Eagle i to jest duże, duże szczęście go zobaczyć. I to dwa nawet latały, bo tutaj to są teraz to co lata, to są sępy. Ale tutaj to my jesteśmy w dżungli, co Wiki?
No.
Is it just me or why do the vultures remind me of kites?
They look like kites.
A no, trochę.
Yeah.
Patrzcie, jaka dżungla. To, to, to jest dżungla, to, to jest Floryda właśnie. Ja zawsze wam w, we vlogach mówię, że to jest właśnie prawdziwa Floryda. Nie te nasadzone, równiutkie palmy. Chociaż tutaj też mamy palmy, ale te takie krótsze. Też ich jest tutaj trochę nasadzonych. Ale gdyby ludzie nie przycinali tego wszystkiego, to tak by to właśnie wyglądało. Jak u naszego sąsiada <laughs> nowego. Ma też tak zarośniętą działkę. Ale ja bym tak właśnie chciała. Ja bym chciała, żeby u nas właśnie było dużo roślinności, tylko to wiecie, wszystko ładnie poprzycinane, dróżki jakieś. Jaki to fajny cień robi. Co?
Pójdziemy na kładkę później, nie? Z powrotem.
Co tam jest? Wow, ale superanckie.
Let's go in.
Ale fajne drzewo.
Go in first. Mommy, you go in first. Go in.
Ale ja się tam nie zmierzę, to jest akurat dla ciebie. No idź, tam nic nie ma.
You, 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 go on. Go in.
No co? Nic tu nie ma. Na pewno niczego nie będzie. No. Ding dong zrób.
Big dog.
Tu jaki dziad prach lata. Ostatnio takiego widzieliśmy właśnie.
Guys!
Taki był wielki.
Guys, help me!
A czekaj, co to jest?
Guys, help!
It was said that he would eat not only fish, but also deer and other large animals.
Dokładnie. Właśnie mówili o Joe, o którym była tam historia, że jadł nie tylko ryby, ale też i jelenie i inne duże zwierzęta.
Today, when you see an alligator, you are seeing one of Old Joe's offspring. Like him, they are dangerous and are to be respected. This statue is for your enjoyment.
I ten pomnik właśnie jest jakby na takie respektowanie właśnie tych zwierząt w każdej wodzie na Florydzie, bo
Please leave the real ones alone.
Guys, it says leave the real ones alone.
jednak słuchajcie, one są w każdym zbiorniku wodnym tutaj na Florydzie, naprawdę.
Is that how big he was? Think about how big he was. Imagine this was how big he was.
No, był taki duży, no. A pamiętasz tego ostatniego, co widzieliśmy? On też był taki wielki.
It's one of Old Joe's, um, kids.
No, takie aligatory też istnieją tutaj na Florydzie. Nawet, no.
He's my pet now.
He's a right.
Say hello to Old
Teraz się wybraliśmy na plac zabaw z dzieciakami.
No.
Zawsze tutaj idziemy co roku.
No zaraz jeszcze.
Fajna jest pogoda, słuchajcie.
Kurwa, dzień, dwa i, i spokój będzie, nie?
Teraz jest takie fajnie chłodno. Znowu wróciła fajna pogoda.
Ty wiesz, a, a skąd oni?
Tutaj bawią wszyscy. Tu się wszyscy bawią.
Hold your George.
Dobra, kochani, zaraz jedziemy na jedzenie, bo już zgłodniliśmy.
Okay? It's
Do, do,
Ale dzieciaki fajnie sobie polatały na placu zabaw, więc teraz jedziemy do takiej restauracji, którą tutaj w sumie za każdym razem odwiedzamy, jak, jak tutaj jesteśmy. To jest taka restauracja, która została zrobiona na stacji, znaczy po starej stacji benzynowej.
It's your baby. Casper, are you the father or are you not the father? How am I the father? Whoa. All right, that sounds so wrong.
I ona jest, można powiedzieć, że cała na dworzu, więc też to jest bardzo fajna sprawa, bardzo oryginalna sprawa.
There's three of them.
Nawet nie pamiętam, co oni tam mają do jedzenia. Jak będziemy na miejscu, to na pewno wam coś tam pokażę, ale powiem wam, że tak mi brakuje właśnie takich weekendów. My tak to normalnie, jak nie budowaliśmy tego nowego domu, nawet jak budowaliśmy dom w górach, to mieliśmy takie weekendy właśnie, sobie jeździliśmy całą rodzinką swoją gdzieś w jakieś fajne miejsca. Czasami zostawaliśmy na noc i w ogóle, a teraz właśnie jak ten dom budowaliśmy, to naprawdę każdy weekend na budowie, ale no mówię, to już, to już są ostatnie, jakby ostatni czas przed przeprowadzką i mówię, już to się niedługo skończy, zostaną wspomnienia z tej naszej budowy. Możemy sobie pogratulować, że wytrzymaliśmy, że nie mamy jakichś załamań nerwowych i w ogóle, bo było parę takich momentów naprawdę stresujących, ale już teraz, już zaraz, zaraz, po prostu już zaraz to się wydarzy. Jak widzieliście też po ostatnim vlogu, już my przewozimy większość rzeczy i tak naprawdę będzie fajnie, bo ja będę mieć dużo mniej roboty, którą właśnie teraz robię. Teraz robię ją w międzyczasie, więc zostanie nam naprawdę tylko takie, wiecie, ubrania, czy jakieś takie tam rzeczy, które rzeczywiście używamy na co dzień. A teraz już wszystko dodatkowe rzeczy przewozimy, rozpakowujemy, możemy już to zrobić, więc będzie później dużo, dużo mniej. No nic, kochani, piękny czas, bardzo fajny, bardzo nam się podobało z Markiem. I mówię, tęsknię za takimi weekendami. Chciałabym, żeby ten rok już właśnie był po przeprowadzce taki właśnie spokojniejszy, żebyśmy dużo czasu ze sobą spędzali, bo ten czas zasuwa jak szalony. Ja pamiętam, jak tutaj byliśmy ostatnim razem rok temu czy dwa lata temu i widzę po Wiktorii, jak ona rośnie, nie? I ja, to jest po prostu szok, jak ona się zmienia. No zresztą Kasper tak samo. I właśnie tak mówiliśmy z Markiem, że po dzieciach widać, Jak ten czas nam ucieka. A tam, słuchajcie, można sobie podjechać swoją łódeczką i ją bezpośrednio z drogi jakby wypuścić. Więc też fajna opcja i sobie można popływać po jeziorze. No nic, my idziemy do samochodu. Jakby ktoś szukał tego parku, to tutaj macie pełną nazwę. I zaraz obok jest właśnie ten plac zabaw i Wikusia. <laughs> Zobaczcie, normalnie restauracja, tam gdzie była kiedyś stacja benzynowa, tu widać nawet całą konstrukcję stacji benzynowej. Zresztą jest zaraz to przy samej ulicy, ale jest to fajne bardzo miejsce i naprawdę mają dobre jedzenie. Fajnie ktoś wymyślił. Co jest też tutaj fajnego, że dzieciaki dostają kredę i mogą malować, więc moi mali artyści jak najbardziej, dwa razy ich nie trzeba namawiać. A Mareczek gryzie paznokcie, bo jego drużyna przegrywa czy wygrywa, Marku?
Nie, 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 wygrywa, wygrywa, ale...
A wygrywa. I Marek tak, raz spogląda na telefon, a raz spogląda na telewizor, który ma przed sobą i sam nie wie, gdzie ma patrzeć. Wiesz, że za tobą jeszcze jest choinka?
Wiem, widziałem.
<laughs> e, Marku, co ty mówiłeś, że co ty będziesz jadł?
Chicken pie.
Ale co to jest? To jest coś w cieście, tak?
Nie wiem, ale, ale fajnie wygląda.
Francuskim chyba. A jest do tego ryż, czy co tam jest?
Co?
Tam jest ryż do tego, czy co tam jest?
Nie, tam jest chyba ziemniaki są, skurczak. No czekaj, zaraz zobaczymy.
No dobra, zaraz zobaczymy, ale mają bardzo fajne menu. Oczywiście takie, wiecie, typowo amerykańskie, ale też jest dużo ryb i owoców morza, sałatek, fajne też desery. Może się skusimy dzisiaj.
O, zobacz.
Dobra, ja sobie wzięłam takiego gyroska, Kasper ma kurczaczka, Wiktoria burgera, a Marek ma ten właśnie słynny co? Marku?
<laughs>
<laughs> A ty, ty dasz spróbować? Bo jestem strasznie ciekawa, jakie to jest w smaku. Tam w środku ponoć jest kurczak, tak?
Chicken pot pie.
No zobaczymy. A co Kasperek je fajnego?
Nom nom nom.
A akurat fryteczki teraz i chickena.
Nom nom nom. Day.
Dobra, Wikuś?